Hej, siemanko, tu vroeN. Cóż, ostatnio arenki nie szły najlepiej, więc stwierdziłem, że czas na troszkę wyzwań. No i teraz myślę, że najwyższa pora nadrobić lekką zaległość, jeśli chodzi o podstawowe deki. No i oto prezentuję Wam z dumą deck dla Warlocka Czarnoksiężnika, podstawowy, zawierający tylko i wyłącznie karty, z którymi zaczynamy grę, tudzież zdobywamy do 10 poziomu daną postacią, w tym wypadku właśnie jest to Warlock. Dobra. No to krok po kroczku. Mamy tak, dwa razy Soulfire i właściwie najlepszy removal, jaki mamy tutaj, ale generalnie jest to jedna z fajniejszych kart ze względu na zerowy koszt many, a aż 4 punkty obrażeń. Co prawda jeszcze musimy zdiskardować jedną kartę losową, no ale jak dobrze wiecie, nie zawsze to jest powiedzmy losowa karta, a czasem nawet nie jest to w ogóle karta, tylko po prostu mamy za darmo 4 obrażeń i koniec. Druga rzecz. Śmiertelny wir. Jedna z fajniejszych rzeczy, co więcej, a właśnie, Soulfire świetnie współgra z Ogrzym Magiem, ponieważ za 4 many zadajemy 5 obrażeń, w sensie wrzucamy sobie jego, plus jeszcze Soulfire w coś za 5. Tak samo zresztą Śmiertelny Wir, kosztuje 1 many, a tak naprawdę jest to dość okazjonalna karta, natomiast nie wahamy się ani chwili, używamy, zwłaszcza we wcześniejszych etapach gry, jeżeli potem podejdzie, to właśnie fajnie z Ogrzym Magiem, ze względu na zadanie 2 punktów obrażeń i dobranie karty, czyli tak naprawdę 1 obrażeń i draw karty za 2 many. Przepraszam, 2 obrażeń i draw karty za 1 many to jest marzenie, można by powiedzieć. Mamy też Elfią Łuczniczkę, która również jest tutaj kartą raczej tak na dobrą sprawę bardzo sytuacyjną. No chociażby w razie czego może nam służyć do jak tam odpalenia Berserkera, no ale to powiedzmy, że to jest właśnie taka jedna sytuacja, no a zazwyczaj teoretycznie jest po to, żeby tam coś przeciwnikowi popsuć, nie? To wiadomo. Mamy następnie Bagiennego Raptora i Żrącego Bagiennego Szlama. Obie te karty właściwie są takie same, przy czym lekka przewaga Gluta jest właśnie dzięki jego umiejętności. Oba są 3-2 i tak naprawdę w większości przypadków po prostu będą rozpatrywane jako 3-2. Rzadziej przy konkretnych tylko przeciwnikach, znów to powiem, Glut będzie miał tą lekką przewagę przez okrzyk bojowy, ale to tyle. Dalej, mamy pocisk cienia, 4 punkty obrażeń stronnikowi, no wiadomo, możemy ewentualnie tam na przykład z Ogrzym Magiem go, nie wiadomo, ale te 4 punkty obrażeń, no i znów, w zależności od sytuacji, możemy albo na początku gry usunąć przeciwnikowi jakieś spore zagrożenie, albo trzymać na późniejsze fazy gry i coś tam namieszać. Ok, kolejna karta to Grizzly Żelaznoskóry, no 3-3 z tauntem, tak, to tak naprawdę nie ma wielu dobrych kart darmowych z tauntem, to jest jedna z takich, powiedzmy, że ujdzie. Dobry jest Taz Dingo. Ten, tak jak mówię, ujdzie. No nie ma nic lepszego tak naprawdę w tym koszcie manowym. Zatrzymany jeszcze z tauntem, no popatrzmy, nie wiem, to jest wódz srebrnogrzbietych, no ale proszę.
Nawet jak sobie sumujemy statystyki, ten ma 6, ten ma 5. No to już jest bieda. I to jedyne, co jest z tauntem w tym koszcie manowym, więc no po prostu Grizzly jest ok. Dalej, mamy dwie kapłanki Straceńczego Słońca. To też jest fajna karcioszka ze względu na to, że na wejściu jeszcze +1/+1 komuś dokłada, także to zawsze w cenie. Mamy piekielny ogień. No to jest taki obusieczny miecz tak naprawdę, bo rzucając zadajemy też swoim stworkom i swojemu bohaterowi te 3 punkty obrażeń. No ale wiecie, zazwyczaj jeżeli tego używamy, to dlatego, że ma to jakiś większy sens. No trzeba pamiętać o tych 3 punktach obrażeń w siebie i w swoje stworki, ale no nie zapominajmy, że jednak w przeciwnika też to ładuje 3 obrażeń po całym stole, plus jeszcze w bohatera, no czasem to potrafi wygrać grę. Następnie mamy Ogrzego Maga, no właśnie, on tutaj jest czy to do Mortal Coila, czy do Soulfire, plus też 4-4 za 4 many, no to wiecie, nie jest źle, generalnie nie jest źle. Następnie mamy Tazdingo, no i to jest właśnie bardzo fajny tank, 3-5 za 4 many. O nim już nieraz mówiłem, więc tak naprawdę myślę, że dzisiaj mogę sobie darować. Natomiast no, to jest naprawdę bardzo fajna karta. Zresztą tak samo jak Yeti, też za 4 many 4-5 bez taunta, ale te 5 punktów, jakby było 5-4, już by była bieda. Już by była straszna bieda, bo by go sporo stworków ściągało, a przez to, że ma 5 punktów życia, to na przykład tak, Fireball w niego wleci, jasne, zabije go, ale to jest troszkę zmarnowany ten jeden punkt obrażeń od Fireballa. A z kolei Frostbolt go nie skasuje. No, wiele jest takich rzeczy, które go nie kasują przez to, że ma właśnie 5 punktów życia. No i przede wszystkim 4 punkty ataku sprawiają, że jest odporny na słowa u kapłana. Także to też jest tak naprawdę dość ważna rzecz. Następnie mamy Berserkera z Gurubashi i to jest też ziomek, który potrafi sporo namieszać, o ile nie zostanie skasowany. Ale jeżeli nie zostanie skasowany, to gość wymiata strasznie, bo te 7 punktów życia w połączeniu jeszcze z uzdrawiaczką mrocznołuskich, którą mamy tu za chwilkę, która w razie czego, jeżeli dobrze podejdzie, to będzie go mogła nawet uleczyć jeszcze o te tam 2 punkty życia wszystkim przyjaznym postaciom. No i w tym właśnie Berserkerowi z Gurubashi plus naszemu bohaterowi, bo zakładam, że raczej life tapowanie będzie tutaj, no, się zdarzało. Także te karty fajnie współgrają. Następnie jest Ogr z Głazograbych. To jest kolejna karta z cyklu takich, no, nie wiem, czy ktoś z Was grał kiedyś w Magica. W Magicu generalnie zauważyłem, że przynajmniej chodzi mi o taki standard format. No rzadko kiedy spotyka się takie grubasy na stołach, z tego względu, że jeden prosty, zwyczajny removal, counter spell za jeden many, cokolwiek i gościa nie ma, więc rzucenie czegoś za 6 many, nawet jeżeli jest super grube, mija się z celem. Natomiast tu w Hearthstone, przez to, że nie ma jako takich counterspelli, są oczywiście removale, no ale to też mniej lub bardziej skuteczne, no to wszystko daje nam w efekcie fakt, że możemy zagrywać tego ogra naprawdę, naprawdę siejąc popłoch i postrach u przeciwnika, zwłaszcza jeżeli to jest gracz początkujący, który też nie za wiele kart ma, no to wtedy taki ogr troszkę tu może namieszać. Co prawda każda karta ma te swoje removale No prawie każda ma removale za darmo, no ale wiecie, jeszcze musi podejść, prawda? No i na koniec mamy przerażającego Infernala. Wiecie, to jest jedna z takich kart, która jest tutaj na dobicie. Poza tym ma całkiem przyzwoite statystyki. 6-6, prawda, ten ma 6-7, no ale ten jeszcze jedzie jeden po całym stole. No i znów musimy pamiętać o tym, że nasze stworki też to uderza. Musimy o tym pamiętać, ale niekoniecznie jest to złe, bo popatrzcie, na przykład znów ten sam Berserker z Gurubashi jest dzięki temu aktywowany i dostaje 2 czy 3, przepraszam, 3 do ataku. Także jest ok. Dobra, to teraz lecimy. A właśnie, krzywa many, całkiem znośnie. Teraz lecimy i zobaczymy, pokażę wam, jak tym się gra. No jedziemy. Przeciwnikiem jest Rogal, w związku z czym glut, którego właśnie wyciągnąłem, jak najbardziej się tu przyda, natomiast Tazdingo i piekielny ogień na razie, chociaż Tazdingo chyba zostawię, wiecie? Zostawię... Kurwa, dobra. Brawo ja. Tazdingo zostawię, a sobie go wkliknąłem. No nieważne, dobra. Został mi Hellfire. To jeden pies. Zaczynam i tak na dobrą sprawę nie mam co zrobić w tej pierwszej rundzie, więc to tyle. Co przeciwnik? Coin i Hersz z kręgu nieskornych. No proszę. Oj, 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 oj. Niedobrze się dzieje, niedobrze. O, wrócił Tazdingo, to akurat dobrze, ale ja muszę zlifetapować. Kolejny glut, też w sumie ok, ale teraz dostanę wciry za co najmniej 4 punkty obrażeń. Jeśli nawet piątaka, bo chyba jeszcze zrobisz tyle, ty łajza jedna. Tak jest, robisz tyleciki. A co ja mogę za te 3 many? No, kapłankę, która... Nie za bardzo mi się... O nie, 4 jednak wjeżdża. O proszę. A więc jednak troszkę to miało sensu. Okej, elfia łuczniczka, która zabija haha, małego bandytę, natomiast ja psuję przeciwnikowi broń, tak żeby nie mógł sobie narzucić na nią tam, jak to się nazywa? Poisona. Także Poison na razie, znaczy, o, backstab, widzę w mojego gluta. Zatrzymany Agent SI. Hop, i po mojej elfie łuczniczce. I wcisk za 2 we mnie. No i teraz tak naprawdę pojawia się pytanie, czy pizgać Hellfire'em, czy jednak Tazdingo. Tazdingo na stole sprawi, że przeciwnik obu chłopków straci, no i Hellfire tak naprawdę... A, dobra, YOLO. Uhu! Hellfire, koniec rundy. Dwóch chłopaczków mniej na stole, a i tak by zginęli razem z Tazdingo. No chyba że właśnie wykręciłby jakieś turbo uber skurwi combo. A tego bym bardzo nie chciał. I przeciwnik wjeżdża we mnie za kolejny jeden punkt obrażeń. Wychodzi na to, że tak, to tyle. Ok, 5 many. To ja sobie wrzucę teraz tego Tazdingo. I to na razie tyle. Nie chcę na razie z gluta korzystać, ponieważ takich sztylecików to on ma na pęczki, co rundę se może robić. Więc wolę poczekać na coś, że tak powiem, grubszego. Tak jak wrzuci sobie Assassin Blade'a, to o, wtedy tak, to wtedy o, ho, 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 ho. Backstab i z Assassin Blade'a w mojego Tazdingo.
No cóż, szkoda, szkoda Tazdingo, no ale widać taka kolej rzeczy. Ale zmienia to faktu, że drugi glut wkracza do akcji razem z kapłanką straceńczego słońca, hop, która go od razu dopakowuje na 4-3 i na razie to by było na tyle. Jeżeli sapnie mi dopakowanego gluta, żeby dostać mniej obrażeń, no to glut będzie czekał na ewentualną broń. Jeżeli z kolei tego nie zrobi, no to glut go będzie cisnął. O, coś robi glutowi, tyle widzę, bo tam nakierował na niego strzałę. Albo jednak nie. Wypatroszenie w kapłankę, no. I co, w kombosie drugie wypatroszenie? Nie. Sztylecik. Jest poison. Tak jest, jest poison. Hop. I poison. Źle to rozegrał, wystarczyło najpierw rzucić sztyleciki poison, a potem skasować tego ziomka, no ale to już jest jego wybór. Dobra, no to ja sobie wsadzę ogra z głazograbych i na razie to tyle. No, to jest taki klocek, który jest, no, sami dobrze wiecie, nie? Tak, stoi taki grubas i tak naprawdę ciężko go zabić, ciężko go obejść. No nie, obejść akurat łatwo. O, poleci sapka? Nie. Łamacz zaklęć. Dobra. To łamacz zaklęć mi wyciszył mojego nic nie robiącego ogra. Przeciwnik robi sobie kolejne sztyleciki, jeszcze mnie wcześniej pojechał za trójkę. No to co, Shadow Boltem go w tego kacapa, nie? Co się będę pitolił? Hop, Shadow Bolt. I dołożę sobie jeszcze +1, +1 na mojego ogra. No i za 7 wjadę w przeciwnika, jeps. I z life tapuję sobie. A co, ogrzymak. O proszę, no to Soulfire będzie miał troszkę większą wartość, w związku z czym za rundę kończymy. Tak na dobrą sprawę. Oczywiście mówię o sytuacji obecnej na stole. Kosior. Prosto w ryj. No, 12 do końca zostało. Trochę mnie przeraża gość. Wypatroszenie. 8 do końca zostało. Wjeżdża we mnie i robi nowy sztylet. Uwaga. Nie, kończy rundę. Nie zrobił nowego sztyleta. No to w takim razie to już jest tylko i wyłącznie jego problem, ponieważ ja wrzucam sobie ogrzego maga. Jadę w przeciwnika, hop. Mogę sobie nawet dobrać kartę. O, Hellfire. Ale ja go pojadę jeps. Za piątaka moim Turbo Uber Soulfire'em. Uhu! No i proszę, kolejny raz darmowy deck pokonuje, nie wiem w sumie co, ale był ruski. Nie? Był ruski, więc to już się liczy. W zasadzie powinno się nawet liczyć podwójnie, bo ruskie to zdradzieckie i nie wiadomo co to tam się czai. Dobra, tak czy inaczej. Widzicie, jak mniej więcej wygląda gra tym deckiem. Mimo że jest darmowy, tak naprawdę całkiem przyjemnie i całkiem skutecznie, co więcej się nim gra. Dlatego polecam, zwłaszcza tym początkującym, aczkolwiek jeżeli nie macie pomysłu, to oczywiście zachęcam do zabawy, do testowania, modyfikowania jak najbardziej też. Byle z głową, tak żeby to miało ręce i nogi i żeby powiedzmy, no, zachować jakiś taki, jakby to powiedzieć, Zachować pomysł na ten deck, czyli to jest tak, no w praktyce chodzi tutaj o Grzegomaga plus te dwie pierwsze karty, to jest najfajniejsze combo, no a cała reszta tak naprawdę całkiem źle współgra, ale jest tylko asystująca, nie? To oni tutaj są po to, żeby przetrwać jak najdłużej, coś tam poniszczyć przeciwnikowi. Wiecie, to jest taki deck, tak naprawdę nie ma określonego kombosa, tylko no po prostu jest z tego, co było, nie? No nic, tak czy inaczej, wydaje mi się, że działa bardzo dobrze, także jeszcze raz to powiem, zachęcam was do zabawy, grania, modyfikowania. Natomiast co jeszcze? No jeszcze tak, tutaj oczywiście wiadomo, linki, lewy dolny róg, klikamy, wiecie co robić. Za chwilkę będzie jeszcze Darksiders, no a już jutro więcej Hearthstone'a, także zapraszam serdecznie. Trzymajcie się i strzała, hej!